Chciałam powiedzieć, że Ina jest przeziębiona, więc zachciało jej się bardzo niezdrowego obiadu. No i są, proszę bardzo, kotlety mielone, co prawda drobiowe. <laughs> No ale zawsze to smażone. Pire, nic chudego. Bułka tarta do fasolki, nic chudego.
Oddaj mi mój obiadek. Ja mam prawo jeść na co mam ochotę, podczas gdy jestem chora i bardzo dużo tracę kalorii i energii na y, wracanie do sił. Do widzenia.
To powinna jeść same zdrowe rzeczy. A ja ci tu musiałam, wiesz, kotlecik, którego Mira, Mirek usmażył, przywiezione Izabelce prosto pod nos.
A komu może krzywdę zrobić taka bu... Komu może krzy...
Pire, które ja zrobiłam, ale starałam się, żeby było delikatniejsze.
Komu może krzywdę zrobić coś takiego?
Znaczy ja myślę, że ta porcja może, ale kotleciki są malutkie. No i jeszcze, jeszcze i z indyka, <laughs> ale smażone.
I z indyka.
Ale nie będę tutaj komentować głośno, co czeka w szklance w kuchni.
Słuchajcie, balans. Balans. Balans przez wielkie balans. <laughs>
<laughs> Idź po tę kolę zero do kuchni. Nie dość, że kola, to jeszcze zero, jeszcze większe ścierwo. <laughs>
A ja byłam dzisiaj w bioekosklepie i kupiłam kurkuminę.
Tak! Biokurkuma, jakiś coś tam. Ja tu biomali, a, a Żabelek patrzy, ona lizie z wielką, znaczy z wielką, no litrową butelką coli.
To już nie jest litr, to zero osiemdziesiąt pięć, bo jest downsizing.
Poważnie?
Mhm.
Aż idę sprawdzić. Ja <laughs> Pokażę się Wam na chwilę, bo postanowiłam Wam opowiedzieć o tym, jak to Iza wpadła na świetny pomysł, że ona teraz potrzebuje dużo kolagenu.
Mhm.
No i pokazuje mi, że chce sobie kupić jakiś rosół kolagenowy, taką buteleczkę za czterdzieści złotych czy coś takiego. I ja mówię, no okej, okej, no ale mogę Ci zrobić taki rosół kolagenowy, jak chcesz. Bo już kiedyś robiłam. No i stwierdziłam, że pojadę dzisiaj do dobrego mię-, mięso miejsca, gdzie zawsze mają kości wołowe. Nakupiłam tych kości wołowych. Oczywiście nakupiłam też kawałek wołowiny, jakieś tam, e, ekologiczne kawałki kurczęcia. Wiem, jak to wszystko brzmi. Obrzydliwie. No ale ja lubię rosół, przyznam Wam się, że nie, no lubię. No i jem mięso. I po prostu za chwilę będę to wszystko nastawiała. I mam pewne obrzydzenie. Nie znoszę surowego mięsa. Nie lubię na nie patrzeć, nie lubię go dotykać przede wszystkim. Więc zawsze mam rękawiczki. Natomiast teraz czeka mnie, um, przepłukanie tych wszystkich kości. Chociaż nie wiem, czy to ma sens. Płuczecie w ogóle przed robieniem rosołu kości albo mięso, czy to... Bo Jest dużo różnych szkół. Czekajcie, zmienię rękę. Jest tutaj ciemno. Nie zapalam jeszcze świateł, bo na dworze jest jasno, no ale wiadomo, tutaj z ogrodu drzewa zasłaniają całe światło, więc tak jest jak jest. No i będę nastawiała za chwilę ten rosół kolagenowy. No i pytam się Was przy okazji, czy Wy gotujecie taki rosół? A jeżeli tak, to podajcie mi jakieś przepisy, bo um, ja Wam pokażę, jak ja robię i tak jak przynajmniej zawsze robiłam, że dodawałam też kawałki mięsa, ale wiem, że taki czysto kolagenowy rosół ludzie często gotują na samych kościach. Natomiast nie wiem, czy wtedy Izabelka by to zjadła. W sensie nie wiem, czy by to wypiła. No i oczywiście gotuję bardzo duży garnek i stwierdziłam, że może po prostu kupię słoiki, takie niewielkie na porcję, żeby można było je zamrozić z tym rosołkiem w środku. No i jak będzie chciała sobie tam codziennie wypić po jakiejś niewielkiej porcji, to po prostu będzie sobie odmrażała. Tak jestem sympatyczna. Może ja też się będę tym poiła. Chociaż ja nie wiem, czy rosół z rana to będzie coś dla mnie. Bo u mnie z tym porannym piciem czy jedzeniem to jest różnie i ja na przykład niektóre rzeczy mi nie przechodzą przez gardło rano. Zobaczymy. Stoi koło mnie na kuchence ogromny gar na rosół, zawierający kości szpikowe, jakąś pręgę wołową i skrzydełka oraz pałki z kurczaka ekologicznie hodowanego. Ble. Nie było łapek i to bardzo dobrze, że nie było łapek kurzęcych, bo to nie jest Halloween. Nie. Chociaż to podobno nie ma tych łapek, dlatego że to jest, wiecie, no w ogóle tego mięsa ekologicznego to tak nie jest aż tak dużo i myślę, że te łapki nie są takie łatwe do dostania, a dla niektórych to jest przysmak. Niektórzy to jedzą i to uwielbiają. Znaczy na pewno by mi smakowało, nie oszukujmy się, ale chyba Wam oszczędzę widoku gara. Za chwilę przefiltruję wodę i nastawię. Niech się gotuje, niech się waży, będzie rosół. Proszę, to jest ten garnuszek. Co wysoko?
Czy koka mam widocznego, czy jak kurwa jagna? Pytam się ciebie, zanim zaczniesz nagrywać!
Bardziej, bardziej bym się martwiła tymi włoskami dookoła.
Wiesz, jak się teraz mówi? Baby hairy.
Ta baby hairy. To są raczej <laughs> to są raczej były hairy.
Te wykruczeńce.
<laughs>
Boże, czy ja trafię w końcu do... Wiesz co, to jest nabijanie się z osoby w chorobie.
Ej, ja właśnie miałam dzisiaj zadzwonić do...
Ty miałeś zadzwonić? Czy twoje alterego, które dzwoni?
Miałam dzisiaj do, do Przemka zadzwonić, ale rozmyśliłam się.
Chciałam powiedzieć, że figurka, którą zamówiłaś, przyszła w poduszce. Jak kurwa przemyt. Jak przemyt koksu.
Jaką ja zamówiłam figurkę? Dobra, wiem jaką. W poduszce? Ale była tylko w poduszce?
Ja... Nie był yy, taki arkusz A cztery kartonu z jakiegoś sklepu. Do tego była przyklejona poduszka, a w poduszce, w tej fizelinie, była figurka.
No w każdym razie tutaj jest dzielne obieranie warzyw i teraz tak się zastanawiam, czy się nie daje zrobić w konia, że te warzywa to bio. Bo coś takie duże te warzywa są. Bio warzywa nie są takie duże. Po, zaprezentuj, zaprezentuj marchewkę.
Nie no, selery.
<laughs> A możesz to zrobić jak dorosła, yy, kulturalna.
Wyjmę ją z pochwy.
Zobaczcie, jaka wielka jest ta marchewka. Koło bio to ona nawet nie stała, moim zdaniem.
Niektóre kobiety mają takie biodra.
Jezu Boże, już myślałam, że to...
Tymi kobietami nie jesteśmy my.
Że takie, a, że to są drobne, no jak, jak na biodra kobiece, to drobne, ale...
W tę stronę to może jest moje biodro, w tę. <laughs> Ale w tę to niekoniecznie.
Yy, także tak, że, także tutaj są te... Tu jest, o, reszta była mała tych marchewek, jedna wielka.
Ale zobacz, jaki mały selerek, jaki malutki. Kocham selera.
Selerek był malutki. Ja nie znoszę selera. Bo...
Jak dasz tarkę, to z połowy mogę zrobić surówkę.
Fuj, nie, potrzebuję go do tej zupy.
A na pół ci go przeciąć?
Tak, na pół. Możesz nawet na cztery części.
Czy coś jeszcze ode mnie chcesz, czy ja mogę w końcu się położyć, bo
Ale to ty nie chcesz leżeć. Ja, ja, ja stoję w kuchni.
Julia dzisiaj powiedziała, najlepiej się będziesz... Nie, cicho, cicho, cicho. Najlepiej powiedziała tak, najlepiej się będziesz czuła, jak się tak zmęczysz porządnie, już jak się zmęczysz, potem się tak wykąpiesz i potem się położysz.
Potem się wykąpię, potem ci dam sok malinowy bio, sok z kurkumy, yy, jakiś napar ci zrobię ze swoimi tajemniczymi składnikami, takimi, że nie będziesz mogła go wypić, będzie niedobry. I wtedy się położysz. Ale chciałam powiedzieć, że ja się krzątam tutaj od pokoju do pokoju, od łazienki do łazienki, od kuchni do pokoju i łażę, łażę. I ja myślałam, że ty jesteś w pokoju gdzieś i sobie leżysz, śpisz albo coś oglądasz. I nagle postanowiłam, tak mówię cicho, weszłam, nie macie, mówię, gdzie ty jesteś? A ty po prostu wyszłaś, nie wiem, czy kurde siedziałaś w pralni, czy ty poszłaś do samochodu, nie było cię ze czterdzieści minut i ja myślę sobie, no tak.
Ja mam swoje zajęcia i ty nie o wszystkim musisz wiedzieć.
Oczywiście, że masz swoje zajęcia, ale nie narzekaj na mnie później, że ci nikt leżeć nie pozwala.
Jakbym od rana sobie leżała spokojnie, to bym nie miała, to bym po prostu, by mnie jeszcze dodatkowo mięśnie bolały. Proszę pokaż, proszę pokaż swoje zakup, pokaż swój zakup, proszę bardzo.
Nie mogę.
Pokaż zakupy swoje, pokaż swój zakup.
No leży i czeka.
To jest moja ręka.
No leży i czeka. A aż coś z nim zrobię. Do tej pory udało mi się tylko wyczyścić, e, że tak powiem, elegancko e, szklaną, kryształową taflę.
A, bo tak
Odchylam się, bo cały czas na ten wazon świecę.
Cały czas mam, mam ochotę coś gotować, cały czas tak kto to zje.
Dlaczego to ja siedzę w kuchni i gotuję, bo to jest pytanie.
O Jezu, raz na dziesięć dni coś ugotujesz.
Ja mam dla ciebie przaśną, pyszną pasztetową i razowy chleb. Chciałam ci przypomnieć, byłyśmy w takim sklepie dzisiaj na Saskiej Kępie, nazywa się Durszlak. I tam jest...
Cedzak!
Dursz...
Cedzak!
A nie, nie Durszlak?
Cedzak się nazywa.
A Durszlak i Cedzak to to samo.
No ale nazwa nie, no to jakby...
Dobra, sklep nazywa się Cedzak.
To tak jakbyś sklep o nazwie Migrena powiedziała, sklep łeb mnie napierdala. Też by było to samo.
To nie. <laughs> Właśnie, to może to od regionu zależy. To, to niech będzie. Nazywa się jak Cedzak? Dobra.
Cedzak.
Sklep nazywa się Cedzak i tam są takie...
A jakie są jeszcze nazwy? Cedzak, Durszlak?
Nie wiem, właśnie powiedzcie, może u was w regionie się inaczej mówi. <laughs> Chodzi o takie sitko do przelewania.
Z babcią moją miałyśmy taką zabawę, żeby jak największą ilość synonimów, również z wykorzystaniem regionalizmów, na przykład mówić do wyrazu ręka, noga, głowa.
Mózg na ścianie.
I ja powiem Wam, że bardzo to lubiłam i za każdym razem mnie bawiło tak samo.
E, tam bardzo są takie dobre, wiecie, dobre jakościowo wędlinki, jakieś dobre jakościowo rzeczy.
No i co z tym cedzakiem?
No i taka przaśna, dobra jakościowo podobno. Mhm. Pasztetowa.
Ja kocham pasztetową.
No i tak się odwracam i do Izy, chcesz pasztetową? I wiecie, nie odmówiła.
Ja nie odmawiam pieniędzy ani paciorka.
Po zagotowaniu i po zdjęciu szumowin e, do garnuszka trafiają warzywa. No i teraz będzie się gotował parę godzin, po czym pewnie go wyłączę na noc.
On ma dwanaście litrów.
Ma dwanaście litrów, to prawda.
Ten gar.
Ma. No, bardzo dobrze. Do zobaczenia. Wyłączę tę wichurę na chwilę, żeby Wam pokazać. To jest kruche ciasto ze śliwkami, które jest na mące orkiszowej, pełnoziarnistej i na erytrytolu, żeby wiecie, nie było tak tucząco. No ale jest tu masło. Ale za to w formie. Widzicie to? Jakie piękne. Piękny Bolesławczyk. No a w tle oczywiście.
Jebnik, kurwnik, pierdolnik.
Nie, nie, ja pokazuję rosół, nie pokazuję pierdolnika.
Yy, chciałabym, żebyś jednak reporterską szczerość zachowała. Chociaż, chociaż odrobinę.
Proszę. Proszę. Nieumyte pomidorki. Tu są jakieś, jakiś sos z aioli de Veleja, który na wyjeździe w sklepie zobaczyłam. On ma świetny skład i kupiłam cztery słoiki od razu, żeby było na rok na zapas, nie?
Bo jestem osobą niereformowalną.
Tak. Tak, tak. No to tak wygląda. Tu jest mąka, tu jest słoik na mąkę, jeszcze ta mąka jest nieprzesypana. Kupiłam pomidory dla mojego taty, żeby zrobił przetwory.
No i teraz je myję, więc zawiozę mu już po prostu czyste, żeby miał, wiecie, od razu do zrobienia. I kupiłam też paprykę i będzie leczo na całą zimę. Dużo ich, co? A tu jeszcze chciałam Wam pokazać zaraz, yy, Ina już poszła do siebie odpoczywać, nie wiem, podłączyć telefon czy coś. I mam tutaj sok z kurkumą i cytryną. Zaraz jej dam takiego shota. I mam też taki sok malinowy bezpośrednio wyciskany z ekologicznych owoców. Jego się trzyma po otwarciu w lodówce, wiecie, żeby się nie psuł. I przyznam Wam szczerze, że to bardzo zawsze dobrze działa. No i to nie ma cukru, więc też fajna sprawa. Dwa szoty przygotuję i będzie zdrowienie.
Wyzwałaś mnie na ajer, koniak i wiśniówkę?
<laughs>
Ja nie wiem, czy ja chcę to pić.
Dlaczego? Wczoraj malinkę piłaś? Poczekaj, bo nie mam w ogóle ostrości, bo to jest za ciemno.
Boże, jak to ja pierdolę.
Też zalecam zacząć od kurkumy, bo ona jest najbardziej niesmaczna. W sensie takie stężenie jest niesmaczne.
Gorsze, że dzisiaj było, żeby tylko strzepał człowieka, daj spokój.
Malinka dobra, ale kwaśna.
Następnym razem na Baileysa poproszę.
Nie mamy.
Mamy.
Nie.
Mamy.
Nie.
One day later.
Za zwiędłego ananasa wyjdę kadrem, ty. Jest w gorszym stanie niż najgorsze części puddingi.
Żałuję, że cię wzięłam.
<laughs> Żałuję, że mnie wziąć.
Mhm. Miałaś być pomocna, jakbym zasłabła albo coś. A ty? Tylko mnie wkurzasz. Co mi przyniesiesz na śniadanie? Ponieważ wcześniej byłam na badaniach i miałam takie badanie, że musiałam tam jedno powtórzyć po godzinie, potem po dwóch. No i, i Zunia była ze mną, żebym przypadkiem nie zemdlała. To teraz musimy zjeść śniadanie.
Zgłaszam się, a ponieważ w życiu liczy się balans, to klinika była luksusowa, więc śniadanie w barze Bambino i powiem Wam, że po dwunastej nie zjecie już w barze Bambino e, jajecznicy ani nic z działu śniadaniowego.
Jajeczniczki na przykład. A my chciałyśmy.
Także zamiast jajecznicy na boczku i białej kiełbasy e, życie wybrało za mnie jarzynową e, sałatkę i śledzika w oleju. Zrezygnowałam z kajzerki, ja wzięłam kopytka ze słoniną.
Ja mam barszczyk czerwony z uszkami i pierogi ruskie.
Ale do picia jest kakałko i kawa zbożowa.
Bardzo dziwny miks.
Proszę. Proszę. Tak się je dziwnie. Śniadanie o godzinie trzynastej.
Pamiętajcie, że w barze mlecznym nigdy się nie zawiedziecie i zawsze jest świeżo i domowo i pysznie. O T D, proszę bardzo. Proszę bardzo, chodź też O T D.
Ja nie potrzebuję. O. To ja jak jestem głodna. A to żabelek jak jest głodna. Ten nie działa. Takie coś można sobie zrobić całkiem w porządku.
trzydzieści cztery złote to kosztuje.
A, to bym się nie chciała robić. Blink or not to blink.
Blink or not to blink, that's the question. <laughs> Jakie kolory! Te kolory to bardziej takie na wiosnę niż na jesień, bo nas wyrwało oczywiście do jednego z naszych ukochanych lumpów.
I tutaj są czapki, które są z dobrego, mają dobry skład i dobre mają tutaj też skarpetki, składy, jakieś zangory z czegoś tam. I e, no. <laughs> I
Nie zgadniecie, ale ta różowa bluzeczka jest Lulusi. <laughs> Zdradzam twoje sekret.
ona zdradza moje sekrety, że ja łażę po domu w takich...
Jak mały miś troskliwy ona się ubiera. Strasznie dziwny vlog.
A tu tak sino.
Strasznie dziwny vlog. Moje baby hairy.
A zobacz, ja mam ich takie pejsy.
Ale jakie sztywne! No. Bardzo wam serdecznie... Bardzo wam... Czy ty masz szaliki, czy skarpetki?
Ale czyste to mogę wąchać.
A tak, bo to są akurat czyste, ale będzie wielki haul, bo dzisiaj tyle wydałyśmy pieniędzy, tyle zajebistych rzeczy kupiłyśmy w lumpach, byłyśmy w trzech miasteczkach.
Tak.
Było super. Kochamy was bardzo serdecznie. Lopsi.
Załatwiałyśmy bardzo dużo spraw urzędowych i potem stwierdziłyśmy, że trzeba odpocząć.
Paps. Tak, musiałyśmy jakby... Tak, ja musiałam odtajać po tych urzędach.
Prawda?
Absolutnie. Lopsi, papsi, bye!